W przypadku ryczałtu nie ma czegoś takiego jak łączne opodatkowanie, czyli nie ma tak zwanego wspólnego rozliczenia. W przeciwieństwie do P I T trzydzieści sześć czy trzydzieści siedem nie można do formularza P I T dwadzieścia osiem wpisać przychodów rozliczanych przez oboje małżonków. Dochody z najmu wspólnej własności należy uwzględnić w dwóch zeznaniach proporcjonalnie do prawa udziału w zyskach. W przypadku współwłasności małżeńskiej każdy z małżonków rozliczy więc połowę przychodów z wynajmu współwłasności. Natomiast w sytuacji, gdy w odpowiednim terminie złożyliście oświadczenie o opodatkowaniu przez jednego z małżonków całości przychodu osiągniętego z najmu prywatnego, wtedy oczywiście należy złożyć jedną deklarację, w której ten małżonek wykazuje całość przychodów z najmu prywatnego. Nie jest to więc wspólne rozliczenie. Uwaga! Rozliczenie najmu prywatnego ryczałtem nie pozbawia możliwości wspólnego rozliczenia z małżonkiem innych przychodów opodatkowanych według skali. Pamiętaj jednak, że jeśli prowadzisz działalność gospodarczą rozliczaną ryczałtem, to już wspólnie się nie rozliczycie.